Rozdział 11. Niemira, Salamonówna, śmierć. Na uczcie wyprawionej przez Wierzynka gościom królewskim, pomiędzy którymi, jak to już powiedzieliśmy, byli królowie i cesarz, znajdowało się także wielu panów i książąt udzielnych. Opisywać jej tu nie będziemy, bo przedmiot ten wyczerpali już inni autorowie dostatecznie, a cały ich opis jest dowodem tylko zamożności kraju pod zarządem genialnego króla. Na uczcie tej znajdowała się także znajoma nasza, Salamonowa. Córka jej, Magda, którąśmy widzieli siedzącą w klatce żelaznej ze swoją myszką, już dawno wyszła za mąż za bogatego kupca z Gdańska. Ale przy matce wyrastał jeszcze kwiatek pełen woni i uroku młodości, młodsza jej siostra, Kachna, teraz zaczynająca 17. wiosnę życia. Król, niezrównany znawca piękności, zwrócił swoją uwagę na młode dziewczę. Matka, która przeszła tragiczne sceny życia, zostawszy teraz z jedyną córką, gromadziła dla niej skarby i pragnęła jej rękę oddać człowiekowi, który by i nazwiskiem swoim, i fortuną odpowiednią godny był połączyć się z Salamonówną. Na pretendentach do ręki pięknej i bogatej Kachny nie zbywało. Pomiędzy innymi Kochan, ulubieniec królewski, lubo już dawno przeszedł 40, bogaty i przystojny jeszcze, będąc wysłany raz od króla w jakimś interesie handlowym, poznał Salamonównę i bardzo gorące amory weszły mu do serca. Matka, znając go i wiedząc, jak jest postawiony w łasce królewskiej, nie miała nic przeciw temu związkowi, a zamieszkując we własnej kamienicy w Krakowie, przyjmowała go prawie co dzień, jeżeli tylko służba nie zatrzymywała go w zamku. Kiedy Kachna pracowicie wyszywała złotymi niciami ornat do kościoła świętego Jana, siedząc schylona nad robotą, wówczas na stole przyległym zjawiał się dzban potężny z miodem, dwa puchary staroświeckiej roboty i Salamonowa, zasiadłszy z gościem swoim, a w przyszłości zięciem, maczając usta w nektarze, prowadziła bez końca rozmowy. Kachna rzadko bardzo przyjmowała udział w tych biesiadach, czasem tylko kiedy Kochan, opowiadając jakiś czyn ze swoich wypraw wojennych, unosząc się głos podnosił lub machnął ręką, pokazując, jak rąbał nieprzyjaciół, dziewczyna czerwieniła się zalękła i jeszcze niżej spuszczała oczy na robotę. Tymczasem Kochan przynosił z sobą gitarę hiszpańską i zasiadłszy na sofie nucił pieśń, akompaniując na strunach instrumentu. Dziewczę wówczas zapominało roboty, która jej z rąk wypadała na kolana i utkwiwszy gdzieś oczy w przestrzeniach, marzyła z zamkniętymi powiekami. Czasem Kochan przynosił z sobą wieści ze dworu i plotki krążące wśród dworzan. Raz zaczął opowiadać przy Kasi, jak król namiętnie kocha jedynego syna z Estery, jak żałuje, że nie może go osadzić na tronie po swoim zejściu i że młodzieniec ten odznacza się tak pięknością ciała, jak i wielkimi przymiotami serca.
W imię ojca i syna, zawołała Salamonowa, podnosząc się zdziwiona. Co waszeć wygadujesz? Król miałby myśleć o tronie dla tego Żydziuka? Nie jest on Żydziuk, odpowiedział Kochan. Ochrzczony jest w świętej religii katolickiej, przykładnie dopełnia wszystkich obowiązków religijnych, a zdolności okazuje niepospolite. Stary mistrz Mojżesz unosi się nad jego nauką i przepowiada mu świetlaną przyszłość. Nic dziwnego. Swój swojego chwali, kruk krukowi oka nie wykole. Zawsze to podłe plemię żydowskie może tylko wydać z siebie lichwiarza albo tchórza. O, co do tego, odezwał się śmiejąc Kochan, to w Niemirze, jeżeli by sądzić podług jego usposobień, ani jedna kropla krwi żydowskiej nie płynie. Równie wspaniałego charakteru trudno napotkać, szczodrobliwość jego znana jest wszystkim. Rozrzuca złoto garściami, także nawet sam król nieraz go o to strofuje. Lubi okazałość w stroju. Lepszego jeźdźca trudno znaleźć w całej Polsce. No, no, to dziwy nam waszyć opowiadacz, ale łatwiej to harcować na wyjeżdżonym koniu, jak zajrzeć w oczy Tatarowi lub Czechowi. Tam bym go chciała widzieć. Żydowska kapota zawsze podszyta zajęczą skórką. Stchórzyłby, powiadam waszmości. I tutaj imość się mylisz, któż nie zna w całej Polsce Pomiana, jego siły potężnej i nieustraszonej odwagi, a jednak i on musiał przyznać, że ma przed sobą nie lada rycerza. Jak to? Czyliż pomiędzy nimi przyszło do jakiegoś spotkania? To muszę opowiedzieć imości zabawną historyjkę, bo widać jej nie słyszałaś, a przez cały tydzień była na zamku przedmiotem rozmów wszystkich. Naprzeciw króla powracającego z pomorskiej ziemi wyjechał na czele 30 koni Niemira, aż po miasteczko Kcynia w gnieźnieńskiej ziemi. Orszak młokosa świetnie się przedstawiał bardzo i król rad był jak najprędzej przycisnąć do piersi swojego ulubieńca. Rozłożyliśmy się właśnie na nocleg obozem pod samym miasteczkiem, kiedy wjechał Niemira w bramę obozową na prędce sporządzoną. Król, przypatrując się z daleka zwinności jeźdźca i muskularnym jego kształtom, odezwał się do otaczających: dzielny to jeździec, a i bronią niepoślednio podobno włada. Rad bym zobaczyć na własne oczy tego dowody. Hej, Pomianie, rzekł król, obracając się do stojącego niedaleko rycerza. Jeżeli go potrafisz rozbroić, nie kalecząc, ten bachmat turecki będzie twoim. Pomian uśmiechnął się ironicznie pod wąsem, ruszył ramionami i odrzekł: to nie na moje siły, miłościwy królu. Nie umiałbym utemperować cięcia, mógłbym tego pięknego paniczyka uszkodzić, przecinając go od ramienia do brzucha, a zeszyć go nie byłoby tak łatwo.
Słyszał to Niemira i oko jego zapałało takim gwałtownym gniewem, że zdawało się, iż iskry się zeń posypią. W jednej chwili spiął konia swego ostrogami i z szaloną zapamiętałością rzucił się na Pomiana, stojącego także na koniu. Napad był tak nagły, uderzenia tak szalone, że Pomian zaledwie miał czas dobyć swojego tureckiego miecza i stanąć w pozycji obronnej. Broń się! Zawołał Niemira. Broń się, bo cię rozrąbię! Pomian z początku chciał tylko odpierać zadane ciosy, ale widząc, że król i wszyscy przytomni śmieją się, wpadł w złość niepohamowaną i nie zważając już na żadne następstwa, zaczął wymierzać ciosy tak potężne, jak były owe, kiedy ucinał głowę żubrowi. Żart mógł przybrać rozmiary nader smutne. Jedno dotknięcie szabli Pomiana gruchocze kości, jak słomę. Król zaczął się niepokoić, widząc, że Pomian zapamiętale rąbie na wszystkie strony, ale tymczasem chłopak tak zwinnie obracał się ze swoją lekką szablą, że żaden cios dosięgnąć go nie był w stanie. Krążył około niego jak jaskółka łowiąca muchy, naigrywał się. A szalony złością Herkules coraz bardziej wymierzał ciosy na oślep, nie dosięgając jednak przeciwnika, gdy tymczasem sam był już parę razy draśnięty. Nie wiadomo, na czem by się była skończyła ta walka, gdyby król nie nakazał potężnym swoim głosem zaprzestać jej. Widzi więc imość, że młodzieniaszkowi wcale na odwadze nie zbywa i o tchórzostwo wcale posądzać go nie można. Kachna całej tej rozmowy słuchała z wielką uwagą, chociaż na pozór zdawała się nie przywiązywać do niej żadnego znaczenia. Król myśli dla niego o wysokich koligacjach, podobno ma na oku którąś z księżniczek śląskich. Salamonowa złapała się za głowę. Koniec świata! Zawołała. Koniec świata, dalibóg! Któraż księżniczka, ale co mówię, któraż córka szlachecka lub nawet porządnego domu mieszczanka odważyłaby się oddanie mu swojej ręki. Znajdzie się taka moja imość, jeżeli król tylko rzeczywiście zechce ręki do tego przyłożyć. Ale czas to już na mnie. Dzisiaj przypada mi służba w zamku. Żegnam więc imoście. I Kochan ucałował z atencją rękę kupcowej, ale kiedy z tą samą intencją zbliżał się do Kasi, ta porwała się z miejsca i pod pozorem, że szuka zagubionego naparstka, spiesznie oddaliła się z komnaty. Kochan wyszedł, nic sobie nie robiąc z tego. Otóż na uczcie u Wierzynka wśród tysiąca gości zapełniających komnaty znajdowała się i Salamonowa ze swoją rozkwitającą różyczką. Znajdował się również i Niemira. Bogaty strój wschodni, cały z jedwabiów, ściśnięty w pasie kosztowną agrafą z brylantami, szabla w złotej oprawie, czarny wąsik zaledwie sypiący się nad rumianą wargą. Wszystko to stanowiło całość tak pociągającą, że nie tylko samej Kachny oczy za nim błądziły, ale nawet mężczyźni zatrzymywali z lubością swój wzrok na dorodnej postawie młodziana.
Jednym razem oczy Niemiry i Kasi spotkały się ze sobą. Dość było jednego spojrzenia, jak potarcia fosforowej zapałki, i żeby wybuchnął płomień i objął te dwie egzystencje. Niemira postarał się natychmiast, że przedstawiono go Salamonowej i jej córce. Matka dość ozięble przyjęła to przedstawienie, ale Kachna nie umiała ukryć swojego zadowolenia, kiedy piękny chłopak podał jej bukiet róż. Rozpoczęły się tańce. Niemira cały wieczór jej towarzyszył i okazywał się równie zgrabnym w drabancie, jak na koniu z szablą w ręku. Następnego dnia złożył kobietom wizytę. Salamonowa zrazu myślała nie przyjmować go wcale, ale zawsze to był syn królewski. A przytem młodzieniec tak sympatyczny, tak umiejący oczarować swoją rozmową, że pierwsze lody zostały przełamane. I Niemira stał się prawie codziennym gościem. Kiedy więc król Kazimierz, powróciwszy ze swojej podróży pomorskiej, kazał wezwać Niemirę i ten wszedł do jego komnaty, odezwał się do niego. Porozumiałem się już z cesarzem jegomością o tobie. Młodemu potrzeba przetrzeć się po świecie. Cesarz jegomość na moje wstawienie się przyjmie cię na dwór swój, gdzie przebędziesz rok, kształcąc się wśród doborowego towarzystwa. Cesarz jegomość tymczasem nada ci tytuł barona, którego byś tu, w tym królestwie republikańskim, w którym równość jest tak przestrzegana zazdrośnie, nigdy nie mógłbyś zdobyć. Wśród pięknych kobiet, jakimi jest ozdobiony dwór cesarski, jest tam jedna, którą wybrałem dla ciebie. Ta uczyni cię panem potężnym, a przez związki krwi stanie się jednym stopniem do twojego wyniesienia. Królu mój i ojcze, odpowiedział Niemira, śmiało się posuwając naprzód i z uczuciem całując podaną sobie rękę. Wypełnię wszystko, co rozkażesz. Udam się na dwór cesarski, ponieważ sobie tego życzysz, chociaż tęsknota za wami będzie mnie trawiła. Zasłużę na względy cesarza, kiedy to uznajesz za właściwe, ale to wiedz, panie mój i ojcze, że żoną moją nazwę tylko tę kobietę, którą ja sam wybiorę. Bardzo dobrze, ale któż wie, czy właśnie tej nie wybierzesz, którą ci przeznaczam. Celuje ona swoją pięknością pomiędzy wszystkimi gwiazdami otaczającymi tron cesarza. Tej tam nie ma, którą ja mieć pragnę za żonę. Co? Zawołał król zdziwiony. Śmiał, żebyś zrobić wybór bez mojej woli? Serce moje już go dopełniło, mój królu. Król podniósł się, wziął się za boki i roześmiał się na całe gardło. A czy można wiedzieć, kogo uszczęśliwiłeś twoim wyborem? Nie widzę potrzeby robienia z tego tajemnicy, a zwłaszcza przed tobą, mój królu.
A więc któż to jest? Jest to córka mieszczanina krakowskiego Salamona, żyje przy matce swojej tu, w Krakowie. A, tak, zawołał król. Więc to Kasia wpadła Wasanu w oczy. Niezły gust. Ale czyż ty myślisz, wariacie, że ci dumni krakowscy mieszkanie nie będą ci robić żadnych przeszkód? Księżniczkę krwi łatwiej ci odda cesarz w małżeństwo, jak Salamonowa swoją Kachnę, a przytem słyszałem, że ona jest już zaręczona z Kochanem. Nie wiem tego, odpowiedział poważnie chłopak. I Kachna zupełnie o tym nie wie. Bo i nie potrzeba, żeby o tym wiedziała. Matka rozporządziła jej losem. To i dosyć. A jeżeli ona nie zechce? O to jej pytać nie będą. Władza rodziców nad dziećmi jest święta i twoja Kaśka musi ulec jej prawom. Ja nigdy do tego nie dopuszczę, zawołał popędliwie Niemira. Ty? A to jakim sposobem? Prawem moim jest miłość dziewczyny, wyznała mi ją. Moim obowiązkiem bronić ją od przemocy i nie dopuścić, żeby jakiekolwiek umowy zrobiły ją nieszczęśliwą. Więc tak daleko zaszło? Cóż na to wszystko matka jej, a i twoja? Tak jedna, jak i druga nic jeszcze o tym nie wie. Moja zaś, kiedy się dowie, nie sądzę, żeby żądała czego innego, jak tylko tego, co ty jej wskażesz, mój drogi ojcze. Wpływa to bardzo na moje postanowienie co do przyspieszenia twojego wyjazdu na dwór cesarski. Z mojej strony stawać na drodze do twojego szczęścia nie myślę, ale i popierać cię przeciw Kochanowi także nie. Zostawmy czasowi, a potem wyrzekniemy ostatnie słowo. Kochan tymczasem, mając już zezwolenie matki, ani na chwilę nie powątpiewał, iżby Kachna mogła okazać się nieposłuszną. Dzień ślubu został już naznaczony. Wyprawa, nad którą od paru lat pracowano, napełniała kufry. Ciężkie srebrne zastawy i holenderskie obrusy, jak również brukselskie koronki były podziwem sąsiadek Salamonowej, a Kachna, jak zwykle cicha, siedziała przy pracy i nićmi srebrnymi i złotymi na przemian wyszywała desenie na ornacie. Matka nie uważała jeszcze za właściwe powiedzieć jej, że dzień ślubu naznaczony już i przyrzeczenie udzielono już narzeczonemu. Dosyć na to będzie czasu przy zapowiedziach. Kochan podzielał także poglądy Salamonowej, a jako mąż poważny nie wdawał się w nadskakiwanie pod wice. Dość, że jej dawał swoje nazwisko i opiekę. Czegóż może chcieć więcej? Kasia przyszła jednego dnia z kościoła z wielce zafrasowaną twarzyczką. Po sumie, kiedy kapłan wszedł na ambonę i po skończonym kazaniu zaczął wygłaszać nazwiska zabierających się do stanu małżeńskiego, z wielkim zdziwieniem usłyszała swoje i Kochana połączone razem. Dotąd o tem nie wiedziała, chociaż obrączki były już gotowe i wyznaczony dzień ślubu.
Teraz matka zawołała ją do siebie, pogłaskała po twarzy, pocałowała i rzekła: No, moje dziecko, czas już ci teraz objawić, iż losem twoim już rozporządziłam. Za 3 tygodnie od dzisiaj staniesz do świętego związku małżeńskiego z zacnym i wysoko poważanym mężem, który swoje afekta ku tobie przede mną oświadczył. Za 3 tygodnie będziesz już starościną kochanową, gdyż król miłościwy przyrzekł mu, iż jako podarunek ślubny udzieli mu starostwo żarnowskie. Ale mamo, zawołała, zrywając się dziewczyna, ja jego nie kocham, ja jego nie znam. To zupełnie niepotrzebne. Ja o wszystkiem za ciebie pomyślałam. Znam człowieka i wiem, że będziesz z nim szczęśliwa. Ja? Szczęśliwa? Zawołała dziewczyna, zalewając się łzami. Ja? Szczęśliwa bez mojego Niemiry? Nigdy to nie nastąpi, nigdy. Chyba trupa mojego zawleczecie do ołtarza. Matka nie zdawała się wcale tem zdziwiona, przyciągnęła ją do siebie, położyła rękę na jej głowie i odpowiedziała: Odkądże to dzieci śmią być nieposłuszne woli swoich rodziców? Czy nie wiesz, że przekleństwo Boże ciąży nad buntowniczą głową córki, która staje w spak zamiarom matki? Powiedziałam to już temu hultajowi Niemirze, że nigdy krew uczciwej mieszczki krakowskiej nie połączy się z krwią żydowską, chociażby w żyłach jej płynęła kropla krwi królewskiej. Nigdy to nie nastąpi, wiedz o tem i więcej nie mówmy. A Sanna weź się tymczasem dokończyć ornat, żeby oddany był kościołowi przed aktem jeszcze małżeństwa. Dziś przybędzie tu im ci pan Kochan, on Asannie powtórzy to, co ja już powiedziałam. Wszelkie dąsy na nic się tu nie zdadzą. Masz, Asanna, dla swego przyszłego małżonka być grzeczną. A gdybyś, czego Boże cię zachowaj, powtórzyła mu te głupie słowa, któreś do mnie wyrzekła, jedyną jesteś dla mnie córką, ale krata zakonnicy oddzieli cię na zawsze od świata. Salamonowa wyszła, zostawiając dziewczynę zdrętwiałą od przerażenia. Samym wieczorem przybył Kochan, przyniósł z sobą kosztowne zausznice wysadzane perłami i pierścionek do zaręczyn. Wać panna już wiesz, rzekł wprost do niej, biorąc ją za rękę, bo matka to wać pannie powiedziała, że Kupido przeszył serce moje strzałą śmiertelnie, żeśmy przeznaczeni dla siebie i że ślub nasz niedługo się odbędzie. Uwiozę cię na moje starostwo żarnowskie, które mi król jegomość przyrzekł najsolenniej, na niczym ci tam zbywać nie będzie. Jakże Aśka uważa, czy Kupido i twego serca nie zadrasnął czasem?
Ani trochę, odpowiedziała śmiało. Ani trochę opierać się woli mojej matki nie mogę, ale wać pan ze mną nie będziesz szczęśliwy. O nie, przyszłość jest w ręku Boga i nasze szczęście od Niego tylko zależy. Dziewczyna chciała coś odpowiedzieć, ale w tej samej chwili drzwi się otworzyły i weszła matka, trzymając na srebrnej tacy pierścionki. Kazała uklęknąć obojgu u nóg swoich i przeżegnawszy ich, zamieniła pierścionki i włożyła im na palce. Kochan z rozjaśnionym obliczem dopełnił tego aktu, ale Kasia biernie wyciągnęła rękę, a w twarzy jej tak dziwny jakiś błyszczał wyraz, że matka pomimo woli pobladła. Dziewczyna powstała i wzięła się milcząco do wyszywania ornatu. Matka z narzeczonym zasiedli przy dzbanie miodu i zwykłą prowadzili rozmowę. Stróże wygłosili 10. godzinę na zegarach. Kochan pożegnał kobiety i oddalił się pełen dobrych nadziei. Dziewczyna trochę się droży, mówił sobie, ale to być inaczej nie może. Żadne kupno nie odbywa się bez targu. Tem przyjemniejszy towar, im lepiej jest wytargowany. Matkę mam za sobą, król zdaje się także sprzyjać temu małżeństwu, bo obiecał mi wyraźnie dać jako podarunek ślubny patent na starostę żarnowskiego. Plącze się tu podobno trochę ten Niemira, ale to dzieciak jeszcze. Któż by dziecko oddawał w opiekę dzieciakowi? Stara Salamonowa stanowczo go nienawidzi, król myśli dla niego o innej partii, a tym sposobem wszystko idzie dobrze. Już i mnie trzeba wypocząć, 50 się zbliża, a życie prowadziłem tak burzliwe. Tam na zamku żarnowskim wypocznę sobie z młodą żoną, doczekam się jeszcze dzieci, a kiedy stare kości zaczną boleć, znajdzie się czuła ręka żony, co mi poda lekarstwo. Kochan powrócił na zamek pełen różowych nadziei i na drugi dzień przy wstawaniu króla oświadczył mu, iż jest zaręczony z Salamonówną. Król bacznie tylko spojrzał mu w twarz i zapytał, a cóż Bogdanka twoja na to wszystko, bardzo jest zakochana? Robi ona jakieś tam ceregiele, ale cóż, jak młode, zwyczajnie niedoświadczone stworzenie. Jak się z tułą zobaczy związaną, to i wszystkiemu będzie koniec. Tak, zapewne, stuła rozstrzyga wszystko, rzekł król z dwuznacznym uśmiechem. To i niedługo trzeba ci będzie odbyć wjazd na starostwo żarnowskie. Dokument każę wygotować w mojej kancelarii. Uniżone składam dzięki waszej królewskiej mości. Gdy wygłoszoną już była godzina ognia przez stróży miejskich i światła pogasły we wszystkich oknach grodu, do kamienicy Salamonowej zbliżył się człowiek szybkim krokiem. Nie namyślając się, obszedł ją dookoła, namacał małą furtkę w ścianie, wyjął z kieszeni klucz, otworzył bez najmniejszego szelestu, następnie przymknął tylko za sobą i przeszedłszy podwórko, wszedł do ciemnej sieni.
Zaledwie parę kroków postąpił, ręka jakaś spoczęła na jego ramieniu i nie dając mu czasu do opamiętania się, szybko pociągnęła go po wąskich, a krętych schodach. Człowiek postępował kocim krokiem. Najbystrzejsze ucho nie dosłyszałoby szelestu, poprzedzany przez swojego przewodnika, w którym po ubiorze tylko, gdyż nie zamienili ze sobą ani słowa, poznał białogłowę. Na drugim piętrze dopiero skręcili w korytarz wąski i zatrzymali się przy małych, ale silnie okutych drzwiczkach. Kobieta z lekka zapukała palcem, drzwi natychmiast się otworzyły, a gdy mężczyzna przestąpił próg, przewodniczka cofnęła się i drzwi zamknęła. Przy słabym świetle lampy wiszącej przed obrazem Matki Boskiej Niemira dostrzegł wyciągnięte ku sobie ręce Kachny. Młodzian, ani chwili nie tracąc, upadł jej do kolan, ona wsparła rękę na jego długich włosach i podnosząc go szeptała: odważyłam się na krok tak szalony, przyzywając ciebie tutaj, ale dziś Kochan został ze mną zaręczony. Dziś rozstrzygnęły się moje losy, ostatnie to już nasze widzenie się. Dziś pożegnamy się na wieczność całą. I ty zdecydowałaś się, Kasiu, przyjąć te haniebne pęta? Matka zagroziła mi klasztorem. Na to bym nie zważała i u stóp Boga błagałabym o twoje szczęście, ale bez ciebie ja się modlić nie umiem, ja bym tam umarła. Wola moja i serce buntuje się i szuka jakiegoś innego wyjścia. Radź, myśl, działaj. Niemira namiętnie przycisnął dziewczynę do piersi, na twarzy jego rozlał się wyraz szczęścia i zaufania. Cichym szeptem odpowiedział: więc wszystko pójdzie jak najlepiej, kiedy ty tylko trzymasz ze mną. Nie ma siły na świecie, która by nas rozdzieliła. Zrzuć ten obrzydliwy pierścionek ze swojego palca, albo nie, to by obudziło podejrzenie. Noś go więc, dopokąd temu staroście w gardło go nie wtłoczę. Mamy 3 tygodnie czasu przed sobą, to więcej jak potrzeba dla dojścia do naszego celu. Czy tylko, o moja jedyna, w ostatniej chwili nie zabraknie ci energii? Czy nie przelękniesz się iść za mną, chociażby na wygnanie? Chociażby na stos, odpowiedziała dziewczyna, otaczając szyję jego swoimi rączkami. Więc jesteś moja, moja na wieki, zawołał prawie głośno Niemira, zapominając się. Kachna zatkała mu usta swoją dłonią. Och, szaleniec ze mnie, wyszeptał Niemira. To podniesienie głosu mogło nas zgubić. W wigilię dnia przeznaczonego na wesele bądź gotową, wszystko będzie przygotowane. Tymczasem przywdziej maskę na swoje oblicze i swoje słowa. Tyle mi właśnie czasu potrzeba, żeby dojrzał mój plan. Przez ten czas, żeby nie obudzić podejrzeń, widywać się nie będziemy. Mógłbym wprawdzie zaraz porwać cię i zawieść do mojego zamku w Drugni, ale któż wie, czy król nie będzie przeciwko nam. Jego ręka tam by nas dosięgła.
Udamy się daleko, do Italii lub Francji i tam przeczekamy pierwszą burzę. A gdy zostaniesz moją żoną, mam nadzieję, że król nam przebaczy, bo i matka moja błagać go będzie o to i pozwoli nam powrócić do ojczyzny. Wtem dało się słyszeć stuknięcie we drzwi. Uchodź, wyszeptała Kachna. Uchodź, bo jesteśmy zgubieni, wszystko się stanie, jak zarządzisz. Jam twoja na wieki. Niemira jeszcze jeden pocałunek złożył na ustach dziewczyny i oddalił się spiesznie. Zaledwie jednak zdążył dojść do drzwi wychodowych na dole, gdy zobaczył, iż drzwi na pierwszym piętrze otworzyły się i w nich pokazała się Salamonowa w nocnym ubraniu, ze świecą w ręku, wstępująca na wschody, wiodące do komnaty córki. Służąca teraz popchnęła go za drzwi i sama spiesznie powróciła do swojej stacji. Niemira, znalazłszy się na podwórku przy niezamkniętej furtce, spiesznie nią przeszedł i drzwi na klucz zamknął za sobą. Tymczasem Salamonowa na palcach po cichu zbliżała się do komnaty córki. Stanęła na chwilę przy drzwiach, przysłuchując się, potem schyliła się do dziurki od klucza i zajrzała nią. Nic jednakże nie mogła dojrzeć, bo w komnacie panowała zupełna ciemność. A jednak zdawało mi się, że słyszałam jakiś obcy głos tutaj. Otworzyła więc drzwi po cichuteńku. Najprzód wetknęła rękę ze świecą, potem wsunęła głowę we drzwi i bacznie się przypatrywała. Następnie weszła sama i na palcach zbliżyła się do łóżka. Dziewczyna spała, przykryta prawie na głowę. Lekkie chrapanie dawało się nawet słyszeć. Przez chwilę stała Salamonowa, przypatrując się uśpionej i zasłaniając ręką świecę. Śpiąca zaczęła coś bełkotać przez sen. Teraz matka zupełnie się uspokoiła. A więc to przez sen dziewczyna coś gadała głośno. Również cicho więc, jak weszła, oddaliła się, unosząc ze sobą światło. Nie poprzestała jednak na tym, weszła do pokoju panny służącej. Ta spała zupełnie rozebrana, suknie były rozrzucone po krzesłach, kołdra na pół się zwiesiła z łóżka, a dziewczyna chrapała na całe gardło. To dziwna jednak, mówiła do siebie stara. Koniecznie mi się zdawało, że to był jakiś głos obcy. Tymczasem dzień przeznaczony na odbycie ślubu zbliżał się spokojnie. Niemira zniknął gdzieś z Krakowa, nikt go przynajmniej na ulicach nie spotykał. Kachna obojętnie przyszywała perły do ornatu. Były nawet dnie, że nuciła cicho przy robocie. Kochan, jak dawniej codziennym bywał gościem, zasiadał z Salamonową do puchara miodu i gawędząc z nią od czasu do czasu spoglądał na przyszłą swoją żonę, zaledwie kilka słów w ciągu wieczora z niej wydobywszy. Bo i na co mu to? Jeszcze się nią nacieszy i nagada, jak zostanie jego żoną. A teraz niech dziewczyna zna powagę męża. To nie jakiś młokos, paliwoda, któremu język obraca się w gębie jak szmigi wiatrakowe.
Salamonowa, wydając ostatnią córkę, skoligacona zwierzynkami, bonarami i innymi potęgami kupieckimi, nie tylko Krakowa, ale i zagranicy, pragnęła, żeby świetność wesela nie pozostawiała nic do życzenia. Uproszono nawet biskupa Floriana z Morska, herbu Jelita, który wstąpił na stolicę biskupią po Bodzancie, iż sam obiecał pobłogosławić obrzęd ślubny kochanej i pięknej Salamonówny. Nadchodził wreszcie dzień stanowczy.